Hej, dzisiaj pokażę wam taki poradnik może mały, jak ym, pobrać Version Changer. Y, po prostu trzeba wejść na... <clears throat> Ale y, to ma być w goglach jak coś, bo ja mam y, tutaj, gdy wpisuję, to od razu mi wychodzi w goglach. Ja sobie tutaj... Oj, było już. Mm. Changer do pobrania. <clears throat> Największe polskie centrum. To to? Y, tak, to to. I tutaj klikamy. I to nam się pobiera. Yy, I właśnie tu się pobiera. I możemy zmienić. Yy, I możemy właśnie zmienić sobie. W każdej chwili mi to chyba nie działa. Nie będzie działało. No jak muszę sobie pobrać jeszcze raz, super. To sobie akurat pobieram. No to sobie o tu klikamy, zaraz wam... O matko. Widzicie to, to, to? <laughs> Douglas do wagonika jedzie po tym. A tutaj się kręci jak jakiś idiota. Dobra. Version Changer. I się pobiera. E, wchodzimy... O matko, co ja robię? E, kopiujemy to, chyba że ktoś może przeciągnąć i tu klikamy. E, klikamy tu. Opróżnij kosz. Tak. Minecraft Version Changer. Ojej, nie, nie, nie. E, tu przesuwamy. I mamy. Możemy to przesunąć do kosza i tutaj o. I mamy Version Changer. Nie wiem, czy to jest jakieś limitowe. Aha. Czemu tutaj nie chce się uruchomić? Może mam za słaby laptop. Dobra. I tak właśnie się pobiera Version Changer. Każdy może pobrać. Nie trzeba mieć żadnych tam <clears throat> żadnych żadnych tam, no wiecie, Tam premium kontów i tak dalej. I tak dalej. Mm, właśnie, tutaj sobie na, pewnie zauważyliście, że tutaj napisane zamiast Skype, Skype, to piszę Skype, y, Skypa, E. To Skype inaczej. Skype, Skype, no Skype. Powinno być tu zamiast E to A, to zmienię sobie. Boże, Y. Skypa, Y. No, dobrze. Tak, dobra. No to y, to był poradniczek. Mm, to chyba był jeden poradnik, może się zobaczy. Ale na wszelki wypadek w opisie będzie jeden. Mm, poradnik numer jeden. Ale słońce świeci. No i może później jakieś tam poradniki, jak będziecie pisać mi na singlu, bo będę jutro już robić filmiki, chyba że dzisiaj zdążę. No chyba dzisiaj zdążę. Mm, no to porobię filmiki jeszcze. No i tak sobie myślę, że niedługo, no może jak mi się uda, albo prześlecie mi na singlu yy, ten yy, jakiś yy, dobry link taki yy, do pobrania Hamsterlandu, bo ja teraz oglądałem Madzie Hamsterland yy, numer trzy, jak? No, już wczoraj trzeci zapodała, piątego czerwca. I tak, piątego? Czy szóstego? Yy, Boże, szóstego. Yy, no i właśnie... No tak sobie myślę, jak mi przyślecie dobry link, taki co działa bezpłatnie i tam bez żadnych kont premium, bo ja tego nienawidzę, jak e, jacyś ludzie zakładają sobie jakąś stronkę, na przykład e, z pobieraniem Minecrafta i trzeba mieć konto premium, żeby sobie pobrać. Ja tego nienawidzę po prostu. No to właśnie mi prześlecie. Ktoś tam prześle może w wiadomościach prywatnych albo na, ym, na Facebooku Wo- Wojtek Sieńko. Może sobie założę inne nazwę. No i właśnie będziemy yy, Minecraftem. W opisie powin... No, w opisie będzie Yy, w opisie będzie yy, ten nazwa singla i od razu może poradnika, jak będą się nazywać, to wyszukiwarka sobie yy, oczywiście YouTube, yy, YouTube'a, jak to woli, yy, sobie wpiszecie, czy tam skopiujecie, kto woli. I mam gości, więc możecie słyszeć jacy, jakiś głos. Yy...
Oj ta, oj ta.
Przepraszam, brat. Ym, no i oczywiście starszy, dwadzieścia dwa lata. Czy tam dwadzieścia trzy. O matko, przez niego nawet nie pamiętam na, na czym skończyłem. Ale jeszcze jak nie pamiętam, to podam. Mm, właśnie w opisie e, będą nazwy, skopiujecie, czy tam sobie wpiszecie. I sobie wpiszecie w wyszukiwarkę YouTube'a i będziecie oglądać. No to dobra, to cześć.